Znaczy z naszej perspektywy oczywiście nawiązanie współpracy z takim portalem jak Nasza Klasa jest najbardziej w zasadzie naturalnym rozwojem firmy, realizacją strategii przyjętej przez zarząd i właścicieli firmy. I wydaje się, że właśnie w takim portalu społecznościowym jak Nasza Klasa dostęp mobilny, wykorzystanie technologii mobilnych, udostępnienie treści i serwisów takiego portalu jak Nasza Klasa użytkownikom na urządzeniach mobilnych jest w zasadzie czymś najbardziej naturalnym, co można sobie wyobrazić w takiej firmie jak Mobile Experts. Z drugiej strony, dlaczego Nasza Klasa, naszym zdaniem, zdecydowała się na wybór nas jako swojego partnera technologicznego? Wydaje się, że tutaj decydujące było nasze takie niesztampowe, niestandardowe podejście do realizacji w tym konkretnym przypadku projektu typu Śledzik. Otóż zaproponowaliśmy osobom podejmującym decyzję dotyczącą wyboru partnera technologicznego takie podejście, które pozwalało na otwarcie, prowadzenie i realizację tak naprawdę jednego projektu, jednego większego projektu informatycznego, niezależnie od tego, na jakie końcówki mobilne, na jakie technologie mobilne chcemy udostępnić nasze serwisy. W większości rozwiązań, które znamy na rynku, jest tak, że i z tego co wiemy, co było oferowane tutaj w postępowaniu, że tak powiem, konkursowym, uruchomienie serwisu na każdej z przewidywanych platform, Java, Lite, iPhone i tak dalej, wiązało się z uruchomieniem tak naprawdę oddzielnego, osobnego projektu z oddzielnym budżetem, z oddzielnymi partnerami, z oddzielnymi rozwiązaniami po stronie serwerowej i tak dalej, i tak dalej. Więc wydaje się, że tutaj właśnie to zadecydowało i właśnie to przekonało osoby decyzyjne po stronie naszej klasy na wybór właśnie nas jako partnera.
Jeżeli chodzi o największe problemy, jakie spotkaliśmy podczas realizacji projektu mobilnego Śledzika, to takich problemów były dwa, czy też wyzwania. Pierwszy z nich to była skala projektu, to znaczy wiedzieliśmy, że rozwiązanie mobilnego Śledzika będzie używane przez tysiące, setki tysięcy, mam nadzieję miliony użytkowników. Stąd musieliśmy się skupić na tym, żeby aplikacja była wydajna i była, żeby taka ilość użytkowników mogła w wygodny sposób z tej aplikacji korzystać. Drugim wyzwaniem, które jak gdyby pośrednio wynika z tej ilości użytkowników, jest ilość typów telefonów, na których ta aplikacja musiała działać. Podczas projektowania aplikacji musieliśmy się skupić na Na zapewnieniu poprawnego działania tejże aplikacji na jak największej ilości telefonów komórkowych, odpowiednio projektując i odpowiednio testując. Projektując rozwiązanie mobilnego śledzika, staraliśmy się jak największą część zrealizować w ten sam sposób dla wszystkich kanałów dostępowych, czyli Lite, Java i iPhone. To znaczy integracja z API, z serwisami dostępnymi przez naszą klasę jest zrobiona raz. Następnie poszczególne wersje aplikacyjne troszeczkę się od siebie różnią. Zawierają około 50% wspólnej części, reszta jest specyficzna dla urządzenia. Oczywiście wiemy, że iPhone ma jakieś swoje fajne elementy interfejsu użytkownika, które chcielibyśmy w najlepszy sposób wykorzystać. Wiemy, że Java ma pewne ograniczenia, ale też i pewne fajne funkcje, które możemy wykorzystać. Wiemy, że wersja przeglądarkowa, która miała być najprostsza i najbardziej kompatybilna, musiała być najbardziej ograniczona. Stąd ten zestaw funkcjonalności jest troszeczkę różny, jakkolwiek staraliśmy się zdefiniować jak największy zbiór wspólnych funkcjonalności dla wszystkich tych trzech kanałów. Naszą największą niespodzianką było dosyć niespodziewane, bardzo szybkie przejście aplikacji dla aplikacji śledzika dla wersji iPhone. Aplikacja przeszła przez weryfikację Apple'a w około 3 tygodnie, o ile się nie mylę. Około 3 tygodnie. Spodziewaliśmy się, że to potrwa co najmniej jeszcze 2 tygodnie dłużej.
Nad tymi trzema aplikacjami dla mobilnego śledzika pracował zespół pięciu osób technicznych z działu IT Mobile Experts plus osoba nadzorująca projekt od strony biznesowej, czyli właśnie mój kolega Tomasz. Jeśli chodzi o tą część techniczną, to tam jeszcze oprócz tych osób wymienionych doszli jeszcze testerzy, którzy testowali właśnie na różnych rodzinach telefonów, między innymi Javowych, bardzo intensywnie tę aplikację, która wymagała tego, aby ją naprawdę przetestować bardzo, bardzo skrupulatnie, aby w momencie, kiedy wejdzie na produkcję, była naprawdę, byliśmy pewni, że nie będzie zawierała żadnych błędów. Także w sumie pracowało od 5 do 8 osób technicznych, plus nadzorująca osoba z działu sprzedaży, czyli Tomasz.
Zespół naszej klasy, fantastyczni, wspaniali ludzie, otwarci na pomysły, otwarci na nowe technologie, na nowe idee, bardzo komunikatywni, entuzjastycznie podchodzący do swoich obowiązków i nawet jeżeli tutaj pojawiały się ewentualne różnice zdań, ewentualne sytuacje, być może co do których mielibyśmy oddzielne podejścia, to tutaj tak naprawdę udawało się bardzo szybko wszystkie takie sytuacje, które są nieodzowne przy tego typu projektach, zażegnać, dojść do jakiegoś konsensusu i realizować sobie w zasadzie bez większych problemów, zgrzytów podczas całości realizacji projektu.